Opowiem Wam dzisiaj o trzech najpiękniejszych zapachach dla kobiet, które kochają nieszablonową elegancję, niewymuszoną elegancję. Zapachach, które absolutnie lśnią, połyskują, czarują, a jednocześnie są absolutnie niezapomniane. Printemps Blanc od marki Maison Mataha. Przepiękne białe kwiaty, uplecione z takim niezwykle lśniącym akcentem owoców. Jest tutaj herbaciany akcent, jest tutaj dużo takiej żywicznej nuty. Przepiękna kompozycja. Tranquil Tokyo od marki Viage. Jest tutaj wszystko, co potrzebujemy. Zmysłowość, kobiecość i pikantność. Imbirowa kompozycja, która skrywa w sobie i troszkę owoców, i troszkę drzewnych akordów, i też taką nieprzejrzystość, tylko taką esencję, mineralność wręcz bym powiedziała. Przepiękna kompozycja, którą warto sprawdzić. A na końcu coś zadziornego. Red Wine Brown Sugar od Bohoboco. Czyli co my tutaj mamy? Likierowość, mamy czerwone wino, mamy owoce, mamy suszone akordy owoców. To wszystko przepięknie zblendowane z takim drzewnym, ambrowym niuansem, zmysłowe, takie zawadiackie, a jednocześnie nieszablonowe i bardzo eleganckie. A Wy co nosicie do eleganckich stylizacji? Jakie zapachy dla Was to takie celebrowanie codzienności? Piszcie w komentarzu. Jesteśmy wszyscy bardzo ciekawi.